Być własnym szefem i prowadzić swój własny biznes. Dla takich osób Powiatowy Urząd Pracy w Głogowie ma milion złotych na dotację na uruchomienie działalności gospodarczej.
Dla tych osób, które są zarejestrowane w Urzędzie Pracy jako osoby bezrobotne, które mają pomysł i są zdeterminowane, żeby otworzyć własną działalność gospodarczą. Dla pięćdziesięciu osób y, udzielimy dotacji każdemu po dwadzieścia tysięcy dotacji, czyli pieniądze, których nie trzeba zwracać do Urzędu Pracy po spełnieniu warunków umowy.
Dotacja to jednorazowe środki na podjęcie działalności gospodarczej, bezzwrotna, o ile nie zostaną naruszone żadne warunki umowy, przyznawane osobie, osobom bezrobotnym zarejestrowanym w Powiatowym Urzędzie Pracy.
O dotację starać się mogą osoby, które w ciągu dwunastu miesięcy przed dniem złożenia wniosku nie posiadały wpisu do ewidencji działalności gospodarczej.
Nie były karane za przestępstwa przeciwko obrotowi gospodarczemu, nie odmówiły przyjęcia propozycji odpowiedniej pracy oraz innej formy pomocy oferowanej przez urząd. Ponadto osoby te nie mogły wcześniej uzyskać bezzwrotnych środków na podjęcie działalności gospodarczej.
Podstawą ubiegania się o dotację na rozpoczęcie działalności gospodarczej jest złożenie kompletnego i prawidłowo wypełnionego wniosku. Do wniosku należy, należy dołączyć dokument potwierdzający miejsce prowadzenia działalności. Dokumentem takim może być umowa najmu, dzierżawy y, lub y, użyczenia lokalu.
Należy również wskazać formę zabezpieczenia dotacji.
Najczęściej stosowaną formą jest poręczenie przez dwie osoby fizyczne z wynagrodzeniem tysiąc, minimum tysiąc osiemset złotych brutto. Po dokonaniu wydatków należy przedłożyć rozliczenie z wykonanych zakupów. Bezrobotny ma obowiązek prowadzenia działalności gospodarczej przez okres minimum dwunastu miesięcy. Po tym okresie dostarcza stosowne zaświadczenie i następuje wygaszenie umowy.
Prowadzenie własnej działalności gospodarczej to ryzyko, ale też szansa na samozatrudnienie. Do osób noszących się z zamiarem założenia firmy skierowana jest specjalna konferencja.
dziewiętnastego lutego w Domu Uzdrowienia Chorych, czyli przy kolegiacie, zapraszamy te osoby, które chcą uruchomić własną działalność gospodarczą. Zaprosiliśmy przedstawicieli różnych instytucji i urzędów, które właśnie przybliżą, na jakiej zasadzie się zakłada działalność gospodarczą, jak się prowadzi działalność gospodarczą, czyli można powiedzieć, że uzyskają bardzo ważną wiedzę, jak poruszać się w świecie biznesu, w świecie działalności gospodarczej.
Będą na niej obecni przedstawiciele między innymi Urzędu Miejskiego, Urzędu Skarbowego i Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
Również będą przedstawiciele banków, biur rachunkowych, Arlegu, bo tam również będzie można pozyskać pieniądze i oczywiście z Urzędu Pracy. Bardzo serdecznie zapraszam. Konferencja jest bezpłatna. Myślę, że dużo bardzo ważnych informacji będzie można się dowiedzieć.
Być może uzyskane na konferencji informacje oraz wskazówki zachęcą zainteresowane osoby i dołączą one do tych, którzy już otrzymali dotację na własną działalność.
Ja pomysł na to, jak pokierować swoją karierą, miałam od dawna, właściwie już na studiach, z tym, że zdawałam sobie sprawę z tego, że nie jest to tanie przedsięwzięcie. Zakup wszystkich maszyn do pracowni, jaką prowadzę, jest bardzo, bardzo drogim wydatkiem właściwie i Urząd Pracy tutaj w tym momencie był idealną dla mnie opcją, ponieważ akurat byłam w tym momencie bezrobotna. Zarejestrowałam się w urzędzie, skorzystałam z dotacji, no i kupiłam i wyposażyłam <laughs> całą pracownię, czy pracownię nie kupiłam, tylko wyposażyłam.
Otrzymana dotacja pozwoliła pani Justynie zakupić maszyny do badań psychotechnicznych, takie jak aparat do badania czasu reakcji, aparat do badania koordynacji wzrokowo-ruchowej czy do widzenia w ciemności. Czy droga do uzyskania dotacji jest długa i kręta?
No może niespecjalnie łatwa i przyjemna, ale na pewno nie trudna. Czyli tak naprawdę, jeśli się chce, nie ma żadnego problemu. Panie w urzędzie są przemiłe, naprawdę. Ja nie miałam żadnego problemu, wykonywałam czasami dziesiątki telefonów, już się śmiałam, że czasami nawet nie musiałam się przedstawiać. Pani w urzędzie zawsze była cierpliwa, podpowiadała, wypełniłam wniosek, złożyłam i właściwie czekałam. I to, to nie było nic, nic takiego trudnego. To jest naprawdę do zrobienia.
Pani Justyna namawia innych do skorzystania z oferty Powiatowego Urzędu Pracy i starania się o dotację na uruchomienie własnej firmy.
Po prostu mam pomysł, potrzebuję pieniędzy i mogę z nich skorzystać. Tyle, po prostu najważniejsze jest mieć pomysł, tak? No chyba to jedyne, co, nad czym się należy zastanowić. Ale w ogóle bym się nie wahała, tak? Jest, jest taka opcja w urzędzie i trzeba korzystać po prostu.
W roku dwa tysiące trzynastym Powiatowy Urząd Pracy przyznał środki na uruchomienie własnego biznesu dziewięćdziesięciu siedmiu osobom na łączną kwotę ponad jednego miliona siedmiuset tysięcy złotych.